Czyta mapkę i szukacie skarbu. Warto.
To jest taka zabawa rodzinna, bardzo warto, bardzo warto, tylko że najmniej, yy, znaczy najgorzej namówić ojca do poszukiwania. Ojciec się w życiu nas szukał, znalazł mamę, a resztę już mama musi nam pomóc. No.
Barbara Nowicka, przyjechałam z Suchacza.
Piotr Nowicki, mąż Barbary. W Pucku jesteśmy już po raz trzeci na Dniach Kapra. Rok po roku, co roku się fajnie bawimy, trafiamy zawsze na super pogodę i przyjeżdżamy, bo się nam podoba i polecamy to samo wszystkim. Mieszkamy w Suchaczu. Suchacz jest, tak jak Puck jest miastem kaperskim, Suchacz jest wioską kaperską. Ze względu na bitwę kaprów gdańsko-elbląskich z Krzyżakami, która miała właśnie miejsce na wysokości naszej miejscowości piętnastego września tysiąc czterysta sześćdziesiątego trzeciego roku.
Stroje szyliśmy sami we wiosce, koło gospodyń, wioska kaperska. Chcieliśmy się tu właśnie upodobnić również wyglądem historycznie do danej epoki. Jest pięknie, jest zabawnie. Właśnie przed chwilą braliśmy udział w konkursie. Po raz pierwszy wbijaliśmy gwóźdź w pieniek. Super zabawa. Chyba ją ukradniemy do Suchacza.
Dwie osoby z każdego kloca przechodzą do półfinału i dopiero później finał. Jest chłop nieubłagalny. Powiedział, jak się chłop uprze, medycyna jest bezsilna. Klocu numer trzy, ci dwa jeszcze będą brać udział i przy klocu numer trzy, czwarte miejsce do e, rundy półfinałowej. Półfinałowej. W półfinałach, słuchajcie, wystartują po dwie osoby w każdym klocu, a żeby wyodrębnić zwycięzcę, czyli po jednej osobie, która weźmie udział. Kobieta jest, słuchajcie, kobieta! Kobieta, dwa uderzenia, jeszcze pierwsze wygra, słuchajcie. Oni zaraz zmienią zasady, tak się chłopi zdenerwowali, no. Pani Ania tutaj chyba wszystkim da dzisiaj fory facetom, no. Wszystkim facetom da fory. Jesteśmy, kochani, w dwóch różnych miejscach. Tutaj jedni panowie biorą udział we wbijaniu gwoździ, a drudzy bardziej w ostrzeniu tych gwoździ. No jest taki wiatr od morza, że ostrzą, słuchajcie, ostrzą te gwoździ, a nie wbijają. Palce odsuwać, panowie z komisji. Palce odsunąć.